Witaj. W dzisiejszym odcinku omówimy najdziwniejszy czas w naszej historii. Gdy małe dziecko pyta rodziców, skąd się wzięło, zazwyczaj słyszy, że przyniósł je bocian lub znaleźli je w kapuście. Dzisiaj porozmawiamy o genezie tych historii. W ten sposób przedstawiano w XIX i XX wieku na kartkach pocztowych małe dzieci. Dzieci, które masowo były produkowane w specjalnych miejscach, do których wrócimy później. Co mieli powiedzieć rodzice adoptowanym dzieciom? Że kupili ich w sklepie? Jak miały reklamować się miejsca, w których sprzedawali dzieci? Jako sklepy? Co prawda było i tak, ale równocześnie ruszyła propaganda, że dzieci przynosi bocian, chłopców znajduje się w kapuście, a dziewczynki w różach. Oczywiście nie były to tylko kartki pocztowe. Tutaj masz przykład takiej metryczki pocztowej, na której wypisywano adresata, godzinę, wagę dziecka oraz imię. Firmą kurierską było Stork Express. Firma nadal działa w Paryżu, tylko już nie dostarcza dzieci. Ale nadal w swoim logo mają bociana przynoszącego dzieci, co wskazuje, że ten kurier powstał w tym celu. O dzieciach wysyłanych pocztą był pierwszy odcinek tej serii, w której omówiłem historię listonoszy, którzy dostarczali maluszków nowym rodzicom. Kartki pocztowe drukowane były co najmniej 70 lat, gdzieś plus minus od 880 roku po Chrystusie do zakończenia II wojny światowej. Większość jest po francusku lub po angielsku. Nie znalazłem takich kartek po rosyjsku, ale w Tomsku, który znajduje się niedaleko Nowosybirska, istnieje do dziś bardzo ciekawa rzeźba dziecka z kapusty. Uważam, że to było jedno z miejsc, gdzie produkowano dzieci oraz odbierano ich zamordowanym rodzicom, a następnie wysyłano ich na zachód. O tym, że dzieci pochodziły ze wschodu, dowodzą ogłoszenia, które rozwieszano w miastach na zachodzie. Było na nich napisane, że sieroty pochodziły ze wschodu. Tutaj dla przykładu widzisz różne ogłoszenia ze Stanów Zjednoczonych, gdzie jasno jest napisane, że grupa bezdomnych dzieci ze wschodu poszukuje domu.
Ogłoszenia były bardzo podobne do siebie. Zmieniały się tylko daty oraz miejsca w Stanach Zjednoczonych. Dla przykładu przeczytamy jedno. Te dzieci są w różnym wieku i obu płci, porzucone na świecie bez przyjaciół. Są pod auspicjami Children Aid Society w Nowym Jorku. Są dobrze zdyscyplinowane, pochodzą z różnych domów lub sierocińców. Obywatele tej społeczności są proszeni o pomoc agentowi w znalezieniu dla nich dobrych domów. Osoby przyjmujące te dzieci muszą być rekomendowane przez lokalny komitet. Muszą traktować dzieci pod każdym względem jak członków rodziny. Posyłać je do szkoły, kościoła, szkoły sobotniej i odpowiednio je ubierać do zakończenia 18 lat. Protestanckie dzieci umieszczane są w protestanckich domach, a katolickie dzieci w domach katolickich. A więc były to dzieci z terenów byłej Tartarii, którymi repopulowano od nowa nie tylko zachodnią Europę, ale również Amerykę. Byli najtańszą siłą roboczą. W ogłoszeniu kładziony jest nacisk na wykształcenie dzieci, ale życie zazwyczaj wygląda inaczej. Były mocno wykorzystywane do różnych prac. Dzieci urządzały nawet protesty, w których żądały możliwości nauki, aby budowano mniej szpitali, a więcej szkół. Ponieważ w tamtym czasie były bardzo mocno wykorzystywane do niewolniczej pracy, do czego wrócimy w dalszej części filmu. Na marginesie naszła mnie taka refleksja. Co jakiś czas słychać o ojcach wykorzystujących swoje córki, co dla normalnych ludzi jest nie do pomyślenia. Ale myślę, że wiem, skąd mogło się to wziąć. Najwięcej zachowań wynosimy z domu. W najmłodszych latach definiuje się to, kim będziemy w przyszłości. W tamtym czasie najróżniejsi ludzie kupowali dzieci, które mogły na nie pracować. Kupowano chłopców i dziewczęta, które dorastały często wywołując popęd u przyszywanych rodziców, którzy ze względu na poczucie, że to nie są ich prawdziwe dzieci i są ich właścicielami, mogli dopuszczać się do czynów złych. To wszystko było obserwowane przez dorastające rodzeństwo, którzy niekoniecznie musieli wiedzieć, że są adoptowani, ale obserwując takie zachowania, mogli przenosić je na swoje rodzone dzieci, a ci na kolejne. Oczywiście nie jest to żadne usprawiedliwienie, ale myślę, że tego, jak traktujemy swoich najbliższych, często uczymy się w domu od swoich rodziców. Musiałem ten film podzielić na dwie części. Koniecznie sprawdź resztę materiału. No i nie zapomnij zostawić lajka.